Hej, cześć wszystkim. Mówię do Was z offu o tym, jak kończyć amatorskie projekty. Jest to prezentacja, którą miałem przyjemność e, dawać na Game Dev Festie w ramach e, Poligonu e, parę tygodni temu, jeszcze w listopadzie. To była jedenasta edycja i pytacie w listach, czy ta prezentacja była nagrywana. Otóż nie była i z uwagi na to postanowiłem ją nagrać w takiej formie, żeby każdy miał do niej dostęp na YouTubie. Będę to nagrywał w częściach, głównie z uwagi na to, że ostatnimi czasy miałem jakieś problemy z mikrofonem i nie chcę stracić godziny <laughs> gadania, więc podzieliłem to na części. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, I co? Do dzieła. Jak kończyć amatorskie projekty? Myślałem na ten temat głównie z uwagi na taką obserwację, jak to jest możliwe, że na Game Jamach powstają gry w przeciągu tam powiedzmy czterdziestu ośmiu godzin, trzydziestu sześciu godzin, czy nawet dwudziestu czterech godzin, a potem patrzę na projekty, które były robione teoretycznie wiele miesięcy i one są w gorszym stanie niż te projekty jamowe. Więc jak to jest możliwe? Jak, jak działają game jamy? Co jest w nich takiego niezwykłego? A co z kolei zawodzi tak mocno w takiej pracy codziennej, jeżeli chodzi o, o te, o te projekty? Więc tutaj nie ma jakiejś niesamowitej nadludzkiej mądrości. To jest po prostu kwestia, żeby organizować sobie czas i, i można by to w takiej formule TED Talkowej przedstawić. Natomiast będę się starał tutaj zakreślić może jakieś szersze mm, spojrzenie na to, jakie są warunki w stosunku do tego i jakie są narzędzia, żeby sobie z tym radzić. I mam nadzieję, że to będzie użyteczne, przynajmniej dla części osób. Taką mam nadzieję. Więc moja perspektywa wynika stricte jakby z dwóch kątów. Z jednego, z jednej strony jestem producentem i też liderem zespołu, liderem projektów w naszym studio. To jest małe studio. W szczycie produkcji nad Heading Outem było nas dwanaście osób, więc to jest wciąż mała skala, ale już taka, która wymaga już jakichś tam wysiłków produkcyjnych. A z drugiej strony widzę to też, jeżeli chodzi o to, jak sobie radzą z tymi rzeczami studenci, czyli jeżeli prowadzę przedmioty, w ramach których tworzymy projekty na zaliczenie, biorę udział w, w komisjach dyplomowych, gdzie staramy się pomagać i, i, i oferować jakiś feedback zespołom, to często obserwuję właśnie ten, ten paradoks, że te projekty dyplomowe, mimo że robione przez wiele miesięcy, czasami, nie wiem, brakuje im takich podstawowych rzeczy, jakim, jakim już posiadają te mm, projekty, które są, powstają na Game Jamach.
Więc to są te moje perspektywy. Plus jeszcze do tego wszystkiego sam realizuję jakieś swoje amatorskie projekty. Wciąż staram się znajdować na to czas i, i robić coś w tym, w tym aspekcie. Więc to też jakoś dokłada mi jakiś punkt, z którego mogę na to spojrzeć. I teraz wydaje mi się, że amatorskie projekty to jest takie określenie, które jest nieco negatywnie nacechowane, w takim sensie, że <clears throat> bardziej powinno tu chodzić o niekomercyjne projekty, bo słowo amatorski niesie ze sobą taki bagaż, że to może amatorskie to jest jakieś gorsze, niższej jakości. Natomiast tu chodzi raczej o projekty właśnie niekomercyjne, czyli takie, które robimy generalnie sami dla siebie, żeby się czegoś nauczyć, żeby się samodoskonalić yy, i tak dalej. To też ma miejsce w szkole i na studiach, więc ja traktuję wszystkie te projekty, które są robione w trakcie studiów czy, czy szkoły jako no, te niekomercyjne, mm, amatorskie. No i generalnie chodzi o to, że one są niekomercyjne w tym sensie, że nie podlegają ścisłemu budżetowaniu czy jakimś terminom narzuconym z zewnątrz. W sensie one czasem są, jeżeli mamy termin oddania pracy jakiś na studiach czy coś takiego, ten termin występuje, no ale to jest troszeczkę inny jakby in-, poziom, inny imperatyw niż jeżeli ktoś w pracy stoi nad nami i każe nam coś zrobić. Więc to jest taka dla mnie definicja tych rzeczy. Um, i, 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 i to powinno się zawierać wokół tego. I teraz o czym będę mówił? Powiem, dlaczego warto w ogóle na to zwrócić uwagę, czyli dlaczego w ogóle warto kończyć projekty niekomercyjne i amatorskie, skoro nie ma z tego pieniądza, nie ma z tego często też jakiejś chwały wielkiej, to dlaczego warto jednak to robić, a nie ciągle zaczynać w kółko? Ty, to, że zaczynanie, a kończenie projektów to są w sumie dwa różne zestawy umiejętności, są tam uwzględnione, więc dlatego chociażby warto na to zwrócić uwagę. Plus będę właśnie starał się nakreślić te zależności, jakie ja widzę. Być może dla kogoś to rzuci jakieś światło, którego wcześniej jakoś nie widział na tego typu zagadnienia. Będę się obracał wokół bardzo, bardzo podstawowych jakby rzeczy związanych z psychologią i, i chemią mózgu, ale to będą bardzo, bardzo powierzchowne rzeczy, więc jakby tutaj ja nie będę pozował na eksperta w tej, w tej dziedzinie, ale będę się opierał na pewnych podstawowych zależnościach, żeby wyjaśnić pewne rzeczy. No i chyba najbardziej istotna rzecz, no to ta część związana z narzędziami i technikami, jakie będę starał się pokazać. No i być może tutaj dyskusji na YouTubie nie będzie, ale nie wiem, zapraszam do komentarzy. Ja traktuję YouTube raczej jako taki hosting wygodny, nie, nie jako wielką platformę, gdzie mają być jakieś subskrypcje, lajki i komentarze, ale nie wiem, you do you, można. I teraz dlaczego moim zdaniem warto? Ponieważ droga do tego, żeby zrobić w końcu jakiś fajny projekt, w sensie jakąś dobrą grę, niestety w przytłaczającej większości przypadków, czyli jest to w zasadzie zasada, wiedzie przez ileś tam no, nie najlepszych projektów. W takim sensie, że osoba, która zaczyna tworzenie gier, a nawet doświadczony twórca, moim zdaniem musi zrobić naprawdę wiele projektów, które są po prostu słabe, w ten lub inny sposób, tak? Ale po prostu są i one się jakby kończą, znajdują swój finał, zostają w jakiś sposób tam wydane, czy, czy po prostu schowane do szuflady, ale, ale są skończone, tak żeby przejść cały ten proces zarówno związany z zaczynaniem projektu, który zaczynanie projektu ma swoją specyfikę, też z tym, powiedzmy, nie wiem, środkiem projektu, gdzie też wiele rzeczy wymaga dopilnowania, no i ostatecznie to zamykanie projektu, gdzie wiele osób twierdzi, że te ostatnie dwadzieścia procent gry to jest osiemdziesiąt procent roboty. To nie jest powiedziane, że tak zawsze musi być, natomiast często tak wychodzi już przez inne zależności, inne realia. Więc ja uważam, że po prostu należy zrobić dostatecznie dużo gier w dostatecznie jakimś sensownym czasie i wtedy móc już każdą tą następną grę zrobić trochę lepszą, trochę lepszą i w końcu zrobić tą grę, którą naprawdę będzie się z niej w jakiś sposób zadowolonym. Um, ja generalnie też uważam, nie wiem, to nie jest jakaś wielka akademicka teoria, to jest moja taka robocza teoria, którą sam sobie stworzyłem, czyli taki rodzaj hipotezy, że istnieją cztery stopnie wtajemniczenia, jeżeli chodzi o robienie giereczek. I tak na pierwszym poziomie wtajemniczenia największym blokerem jest brak podstawowych jakichś umiejętności i wiedzy, czyli nie umie się obsługiwać narzędzi, powiedzmy silnika, czy nie ma jakichś konkretnych skilli związanych z, nie wiem, tworzeniem grafiki, audio, czegokolwiek. I to generalnie pozwala wytworzyć grę. To jest jeszcze dużo roboty więcej, jeżeli chce się wytworzyć dobrą grę, bo wtedy jeszcze dochodzi wszystkie rzeczy związane z projektowaniem i tak dalej. Jakby nie każda osoba, która jest w stanie coś wyklikać w silniku, zrobi dobrą grę. Natomiast to jest pierwszy poziom wtajemniczenia. Mieć jakieś wiedzę, umiejętności, jakiś skill set. Na drugim poziomie generalnie to, co będzie głównie poruszane w tej prezentacji, to jest ten moment, kiedy umiemy już jakieś podstawowe rzeczy, jesteśmy w stanie zrobić grę, ale to się niestety rozjeżdża już na poziomie koordynacji, motywacji, szeroko rozumianej komunikacji, ale też szacowania i dowożenia. I to jest w sumie trudniejsze, jakby każdy z tych następnych <laughs> poziomów wtajemniczenia niestety jest trudniejszy niż poprzedni, um, ponieważ na ogół zespoły robimy, znaczy gry robimy zespołowo, tudzież nawet jeżeli robimy je sami, jakby solo, dewujemy, to wciąż kwestia motywacji, szacowania i dowożenia jest bardzo istotna. No i tutaj być może wiele osób po prostu dochodzi do tego momentu, że ma już podstawy, ale nie jest w stanie właśnie ogarnąć tego pod kątem, czy nawet pojedyncze osoby, czy zespoły, jeżeli chodzi o koordynację, motywację i tak dalej, i tak dalej. Więc o tym będziemy w sumie mówić najwięcej w tej konkretnej prezentacji. Później, jakby na dalszym etapie, wydaje mi się, pojawia się coś takiego jak umiejętność utrzymania i przekazania wizji, czy to artystycznej, czy jakiejś nawet, powiedziałbym, technicznej też projektu. I już taki najbardziej masterski poziom to jest stworzenie jakiegoś stabilnego otoczenia ekonomicznego czy biznesowego wokół tego wszystkiego. Czyli po prostu, żeby hajs się zgadzał bez jakichś, nie wiem, chorych kompromisów i tak dalej, żeby ludzie mogli w spokoju te gry robić, a nie walczyć o przetrwanie. Więc tak to wygląda, natomiast najbardziej będziemy mówić o tym punkcie, czy najwięcej będziemy mówić o tym punkcie B.
I teraz tak, zaczniemy od tego, od tych zależności i wydaje mi się, że to będzie jeszcze w tej pierwszej części. Czyli generalnie trzeba sobie zdać sprawę z rzeczy dość prostej, ale jednak istotnej, że robienie gier jest czymś innym niż granie w gry. Jeżeli ktoś kocha grać w gry, to jeszcze nie jest powiedziane, że będzie dobrym twórcą gier. A to wynika głównie z tego, że gry są zaprojektowane przez kogoś, ktoś włożył bardzo dużo pracy, żeby generalnie utrzymywać nasze zaangażowanie, żebyśmy grali w tą grę, żebyśmy się ani nie nudzili, ani nie frustrowali i tak dalej. Natomiast, no zresztą znacie, jakby cała ta teoria flow to jest taki one-on-one jakiegoś tam projektowania gier. Natomiast praca na ogół nie jest tak zaprojektowana. Praca nie jest zaprojektowana, żeby utrzymywać nasze zaangażowanie, dlatego wymaga więcej wysiłku, żeby realnie utrzymywać to nasze zaangażowanie. Natomiast plus jest taki, że możemy sobie sami zaprojektować pracę w taki sposób, żeby ona była bardziej właśnie angażująca. To nie jest jakby taki nisko wiszący owoc, ale absolutnie taki, który jest dla każdego, dla każdego do zgarnięcia. Więc o tym będziemy tutaj sobie mówić. I teraz bardzo tutaj uproszczę pewne rzeczy, ale chcę, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, z czego to wynika. Więc stworzyłem sobie jakby takie dwie osie. Jedna to jest jakby intens, znaczy jakby taka pozytywność <laughs> bodźca, to jest ta zielono-czerwona strzałka, a druga to jest czas, czyli w jakim mniej więcej okresie dana rzecz, jaki jest interwał albo taka, taka klatka czasu dla, dla danej rzeczy, czy coś się odbywa szybko, czy coś jest długofalowe. To mam na myśli. I teraz mamy pewne hormony, tak je nazwijmy, czy pewne substancje <laughs> psychoaktywne, które nasz organizm sobie wydziela w określonych sytuacjach, ponieważ tak zostaliśmy stworzeni ewolucyjnie. Zresztą nie tylko my, jesteśmy jakimś tam przykładem tego typu działania, ale wiele innych zwierzątek też to, też to z nami dzieli. I teraz w przypadku takich jakby, nie wiem, negatywnych, negatywnych nazwijmy to, motywatorów, które działają w krótkim okresie, no to mamy adrenalinę, czyli ten taki hormon walki albo ucieczki, czyli widzimy zagrożenie, albo nawet wydaje nam się, że jest zagrożenie, więc nasz organizm trochę pompuje adrenaliny i wtedy podejmujemy decyzję, że albo uciekamy, albo będziemy się tam, wiecie, napitalać, nie? Więc to jest adrenalina. Ona jest obecna w jakichś takich sytuacjach, gdzie jesteśmy wystawieni nagle, w jakiejś sytuacji, nie wiem, publicznej nawet też i tak dalej. Z kolei takim krótkoterminowym, ale działającym powiedzmy na zasadzie pozytywnej motywacji czynnikiem jest dopamina, która po prostu jest takim zwykłym jakby hormonem nagrody, nazwijmy to, w dużym uproszczeniu, czyli jak nasz mózg uznaje, że coś zrobiliśmy dobrze, to daje nam trochę dopaminy, żebyśmy się poczuli z tym dobrze. Coś takiego, żeby nas nagradzać, żeby to, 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 to sprzężenie działało. Zaraz też trochę wytłumaczę może bardziej, jak ja to rozumiem, ale taka jest najprostsza zasada. W takich średnio, powiedzmy, okresowych um, sytuacjach pomaga nam też endorfina, czy ogólnie szeroko pojęte endorfiny, których jest tam sporo. No i to jest y, sytuacja, w której na przykład, no generalnie główne działanie endorfiny jest przeciwbólowe, czyli jeżeli na przykład biegniemy gdzieś daleko, to endorfina jest wydzielana, żeby ochronić nas przed bólem, jaki by wywołany był tym, że nasze narządy się tam troszeczkę ze sobą obijają, jak biegniemy. Więc to jest chociażby taki przykład. Też endorfina się wydziela, jak się śmiejemy, bo ewidentnie ten sam mechanizm działa, czyli jak, jak się śmiejemy, to nasze narządy troszeczkę się ze sobą obijają, więc jest wydzielana endorfina. Natomiast to jest taki średniookresowy hormon. Tych takich średniookresowych dorzuciłem też jako pozytywną oksytocynę. Oksytocyna to jest taki z kolei hormon, który jest wydzielany na zasadzie pracy w grupie, kooperacji, też takiego uczucia, niektórzy nazywają to hormonem miłości, ale generalnie on jest wydzielany zawsze wtedy, kiedy współpracujemy w grupie albo w jakiś sposób sobie pomagamy i nie wiem, wykazujemy się empatią i, i tak dalej. Więc to jest pozytywny motywator związany z tym, że chcemy na ogół pomagać ludziom i na ogół ludzie nie są jakimiś tam socjopatami, psychopatami, tak? Z kolei w takim długofalowym jakby działaniu tym negatywnym motywatorem jest kortyzol, czyli jeżeli nasz organizm jest dłuższy czas w jakimś stresie, w jakimś poczuciu walki, no to z kolei wytwarza się dużo kortyzolu, który, znaczy dużo, no wytwarza się kortyzol po prostu ogólnie, który pomaga nam między innymi zamieniać naszą tkankę tłuszczową w energię i tak dalej. Natomiast oczywiście jakoś tam bardzo długofalowo on ma negatywny skutek, ponieważ nie można być wiecznie w stanie walki, po prostu. Um, musi być jakiś odpoczynek po takiej sytuacji. A z kolei serotonina jest jakoś powszechnie uważana za taki hormon szczęścia, nazwijmy to, czyli z kolei długofalowo jest taką nagrodą, powiedzmy, za dobrostan, powiedzmy, czy taką higienę życia, to jak dużo śpimy, wypoczywamy, nie wiem, też nie wiem, przytulamy się i tak dalej, to to pomaga nam wytworzyć jakby między innymi serotoninę, więc ona z kolei tak długofalowo pozwala nam działać. I teraz, które z tych rzeczy działają kiedy? Jeżeli mamy tą sytuację pokazaną z Game Jamu, no to generalnie mamy duże ilości adrenaliny, bo po prostu cały czas jesteśmy postawieni przed jakimiś zadaniami, które musimy realizować, więc to nas jakoś ten. Załóżmy, że realizujemy te zadania, tworzymy jakieś małe kawałki tej naszej gry, ktoś stworzył postać, ktoś jakiś fajny dźwięk i tak dalej. To z kolei nam wydziela dopaminę. Po prostu za każdym razem, kiedy taka fajna sytuacja się wydarzy, dostajemy nagrodę w stylu o, ale się fajnie zadziało. Plus pracujemy w grupie, więc ta oksytocyna, w sensie ktoś coś zrobił, ktoś komuś pomógł, ktoś kogoś tam, nie wiem, przytulił i tak dalej, więc, więc jakby czujemy się całością grupy i ta oksytocyna sobie działa.
No ale też jesteśmy niewyspani, jesteśmy jacyś zmęczeni, ogólnie jest nam niedobrze, tak jakby komfort samego istnienia, bycia na, na Game Jamie nie jest jakiś duży, więc tu z kolei nam pomagają endorfiny, jakoś uśmierzają ten nasz ból, dlatego na sam koniec, kiedy jest prezentowanie projektów, jak wszyscy są już super zmęczeni i tak dalej, to mówią, że też gadają bzdury, bo na przykład są niewyspani i tak dalej. Jakby częściowo tak, są niewyspani, natomiast też prawda jest taka, że są jakby w, w głowie, w całym organizmie mają koktajl tych wszystkich jakby substancji, które niekoniecznie sprzyjają takiemu bardzo składnemu i logicznemu zachowywaniu się. Jakby adrenalina w ogóle jest tego typu hormonem, że bardzo ogłupia człowieka, w sensie spowoduje, że krew generalnie jest skierowana w rzeczy bardziej istotne w organizmie, jak kończyny i tak dalej, a nie do mózgu. Więc generalnie jak się stresujemy i mamy adrenalinę dużo w organizmie, to trudniej nam się myśli, więc to jest taki paradoks, jak ktoś się boi wystąpień, czy stresują go wystąpienia, no to dostaje strzały adrenaliny i w sumie czuje się jeszcze głupszy, jak zapomina słów i tak dalej. Więc niestety nasz organizm nam nie sprzyja. Natomiast na Game Jamie nie mamy za bardzo oparcia ani w serotoninie, bo to jest w pewnym sensie przeciwieństwo <laughs> tego, jak y, powinniśmy dbać o to, żeby, nie wiem, serotonina była naszym sprzymierzeńcem. No i też ciężko mówić o kortyzolu, bo to jest trochę chyba za krótki jednak czas, to musiałoby trwać wiele dni, czy tam nawet tygodni. Więc tak to wygląda, więc musimy się przestawić trochę z myśleniem, jeżeli mówimy o, o kończeniu projektów takich dłuższych, żeby nie bazować na tych takich najprostszych motywatorach właśnie w stylu dopamina, adrenalina i tak dalej, tylko raczej zacząć bazować na tych, które, nie wiem, trochę wiążą się właśnie z takimi stabilizacją dopaminy, dbaniem o siebie, serotoninę i minimalizacją stresu. Więc będziemy o tym mówić, jak do tego, powiedzmy, dojść. I teraz jeszcze krótka taka, takie przykładowe, dlaczego tak to jest i dlaczego tak to zostało skonstruowane. Na przykład dopamina jako hormon takiej nagrody pozwoliła człowiekowi zasadniczo podbić większość globu, tak to trzeba nazwać. Oczywiście pomogło nam też wiele innych rzeczy, to, że nam się mózg zwiększył, jelitka wydłużyły i tak dalej, ale generalnie rzecz biorąc, taki człowiek, powiedzmy, dawno, dawno temu, nazwijmy to człowiek pierwotny, chociaż nie wiem, czy to jest poprawne jakby określenie, szedł sobie, szedł i nagle z oddali widział, że jest drzewo, a na tym drzewie widzi jakieś takie małe kropki, że to są owoce i dostawał strzał dopaminy w stylu, o, zauważyłeś, dobrze, nagroda. Potem jak sobie jakby stwierdził, że idzie w kierunku tego drzewa, bo poczuł się dobrze z tym, bo po to tak działa dopamina, no te owoce się stają coraz większe w jego oczach, tak? I znowu dostajesz strzał dopaminy, że okej, idziesz w dobrym kierunku, jakby robisz coś dobrego. No i w końcu dochodzisz do tego drzewa, zrywasz tą tam brzoskwinkę, czy co to jest, zjadasz i wtedy znowu dostajesz strzał dopaminy w stylu dobrze zrobiłeś, dobrze to, to zrealizowałeś. No i dzięki temu ten hormon nagrody pozwolił właśnie ludziom zdobywać pożywienie, nawet też gromadzić pożywienie w sytuacjach, w których mieli go nadmiar i tak dalej. Więc to jest trochę bardziej skomplikowane, ale tak to działa i można to wykorzystywać na swój, na swoją korzyść, ale niestety świat, w którym żyjemy, nie do końca jest tym światem, albo w ogóle nie jest tym światem, którym żył sobie ten człowiek pierwotny, ponieważ my mamy na podorędziu chociażby telefon w naszej kieszeni, I to jest taka właśnie instant źródło, instant gratyfikacja, czyli takie źródło dopaminy, które możemy w każdej chwili wyciągnąć, kliknąć i już. I to częściowo sprawia, że my tracimy zainteresowanie takimi um, jakby działaniami, które mogą nam tą dopaminkę w dłuższym czasie jakby dawać, tak jak ten człowiek, który szedł do drzewka, troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę i na końcu nagroda. Tylko mam coś takiego, że wyciągam telefon, pach, pach, dwa śmieszne koty i od razu nam się dopaminka jakby, jakby tam wydziela i tyle. I już nie mamy potrzeby robić nic więcej. Więc to jest taka pułapka, której trzeba być świadomym i, i tyle. I umieć sobie radzić. Jakby żyjemy <laughs> w czasach, jakich żyjemy i wiadomo, no ktoś może odstawić telefon i tak dalej. Natomiast to może nie być aż takie proste. E, tak, no śmieszny kot. O tym, o tym wspominałem. I teraz tak, tu już się zaczynają narzędzia i techniki, <laughs> więc e, tak, tak to zawiśnie. Tutaj zakończę tą pierwszą część, to jest jakieś niecałe dwadzieścia minut, więc wydaje mi się, że optymalnie z punktu widzenia, ile można uwagi poświęcić. Też bezpieczne, jeżeli chodzi o moje techniczne ograniczenia. E, więc koniec części pierwszej tutaj. No i mam nadzieję, że powstanie część druga i od razu na nią zapraszam. To cześć.